Witajcie, nazywam się Jaro i zapraszam Was na kolejny odcinek programu Horror Maniacy. Oprócz wilkołaków, wampirów czy chociażby zombie, najczęściej pojawiającymi się w horrorach potworami są bodajże rekiny. Trwa to nieprzerwanie od lat 70., czyli odkąd powstały słynne Szczęki Stevena Spielberga. W tym roku rekiny ponownie zaatakowały kino. I właśnie o tym filmie chciałbym dziś opowiedzieć. Przed Wami 183 metry strachu z 2016 roku.
You should come over here.
I'm good here, thank you.
Nancy przyjeżdża na plażę, aby posurfować. Nie wie, że w okolicy krąży groźny rekin. Kobieta z cudem uchodzi z życiem. Znajduje schronienie na kawałku wystającego kamienia. Od tej pory musi walczyć o przetrwanie.
Hey, sis.
Hey!
I just want to let you know I made it here. Mom was right. It took forever to find, but it's perfect.
Człowiek kontra rekin. Tego typu filmów powstała cała masa, ale tylko nieliczne z nich zasługują na uwagę. Ku mojemu zaskoczeniu 183 metry strachu to wyjątkowo udany thriller. Twórcy nie oszczędzają głównej bohaterki. Oprócz walki z rekinem musi sobie ona poradzić także z głodem, chłodem, upałem, atakiem meduz oraz z nadciągającym przypływem. Oprócz tego co jakiś czas jest zmuszana do zmiany kryjówki. I tu moim faworytem jest grzbiet martwego wieloryba. W walce z rekinem główna bohaterka nie jest osamotniona, bowiem przez cały czas towarzyszy jej zraniona w skrzydło mewa. I za wątek z tą mewą ten film otrzymuje ode mnie dodatkowy plusik.
Get out! I got you!
I'm not dying here.
Na koniec zostawiłem to, co najważniejsze, czyli rekina. Ma on dobre wejście, sceny z nim przerażają i trzymają w napięciu. Goście od efektów specjalnych spisali się na medal, ponieważ dzięki nim rekin wygląda naprawdę realistycznie. Moim zdaniem mógłby on stanąć w jednym rzędzie i to z podniesionym czołem ze słynnym rekinem z filmu Szczęki.
30, 40 yards. It takes him 32 seconds.
Pora na podsumowanie. Plusy. Wygląd rekina, zmagania głównej bohaterki z przeciwnościami losu, lokacje, wątek z mewą oraz to, że film naprawdę trzyma w napięciu. Minusy. Prosta, żeby nie powiedzieć brzydko, wręcz prostacka fabuła. Moja ocena dla tego filmu to 7 na 10, czyli dobre kino. Aktualnie jesteśmy w środku wakacyjnego sezonu. Jeżeli wybieracie się nad morze, to stanowczo wam tego odradzam, gdyż tego lata rekiny są bardzo aktywne. Lepiej zostańcie w domu i oglądajcie kolejne odcinki Horror Maniaków. Na dziś to wszystko, widzimy się wkrótce. Trzymajcie się i cześć! Tak swoją drogą i tak wam życzę udanych wakacji. I w taki oto sposób powstał jeden z pierwszych horrorów w historii kina. Przed wami Nosferatu, Symfonia Grozy z 1922 roku.